Jak skarga przyjedzie, posypie,
Skarga musi przyjechać.
Dobra. No nie ma, może na tym pasie w ogóle wolniej, nie?
A kto będzie ruchem kierował?
Gdzie? No i tak zablokowany jest wjazd, tak? Samochody nie wjeżdżają, bo policja blokuje. Autobusy mogą wjechać.
Panowie, jeżeli jesteście w stanie zorganizować tak, żeby tamtą stroną jechało.
No chyba, że po prostu
No bo szkoda po prostu akurat ten, bo tylko autobusy, nie?
chyba, że jedną puścimy nitkę w tamtą stronę.
No nitko, nitko, bo...
Nie, że w dwie strony puścimy, tylko zachodnią.
Słuchajcie, bo...
No tu do hipotecznej.
To chociaż tyle, no to zalane.
No bo N5 wtedy by pojechał.